Dywergencja to operator różniczkowy, który działa na pole wektorowe i zwraca pole skalarne. Dywergencja mierzy źródłowość pola wektorowego i zaraz to lepiej zrozumiemy. Na początku przypomnijmy operator gradientu, o którym już mówiłem w tym kursie. Wyobraźmy sobie, że mamy jakieś pole skalarne f od x, y, z. To jest po prostu zwykła funkcja trzech zmiennych. Dla x, y, z ta funkcja po prostu zwraca nam liczbę, prawda? To jest jakieś pole skalarne. I teraz z definicji gradient z tej funkcji f, to też się często oznacza jako operator Nabla, który działa na tą funkcję, to się równa pochodna f po x razy wektor jednostkowy x. To jest wektor, który ma długość 1 i zwrot zgodny z osią x. Dodać df po dy razy wektor jednostkowy y, dodać df po dz razy wektor jednostkowy z. Tutaj mamy pochodne cząstkowe. Przypominam, że pochodne cząstkowe liczy się niemal tak samo jak zwykłe pochodne. Na przykład pochodna cząstkowa po x. Liczymy tak jak zwykłą pochodną po x, tylko teraz y i z traktujemy jako stałe. I tak samo analogicznie dla pochodnych cząstkowych po y i po z. I to jest, proszę Państwa, definicja gradientu. Widzimy, że bierzemy pole skalarne i to, co nam zwraca, to dostajemy wektor, prawda? Bo mamy tutaj wektor jednostkowy x, y i z i to, co gradient zwraca nam teraz wektor. Teraz, proszę Państwa, ten operator Nabla, który tutaj zapisałem, często też oznacza się bez strzałki u góry, ale ja wolę pisać ze strzałką, żeby podkreślić wektorowy charakter tego operatora. Tutaj, proszę Państwa, piszę to się jeszcze często w następujący sposób. Napiszmy sobie jeszcze raz operator Nabla, który działa na tą funkcję f, równa się i zapiszmy sobie teraz w takiej postaci x razy d po dx dodać y d po dy, dodać z d po dz, tutaj teraz w nawiasie, i to całe działa na funkcję f, prawda, która zależy od x, y i z. Czyli krótko mówiąc, proszę Państwa, w nawiasie mamy ten nasz operator Nabla, ten operator gradientu i teraz ten operator działa na naszą funkcję f od x, y, z. Czyli działa ta pochodna po x na tą funkcję, dodać pochodna po y na tą funkcję, dodać pochodna po z, która działa na tą funkcję, prawda? W taki sposób też można to zapisać. No dobrze, to teraz czym jest dywergencja? Dywergencja działa teraz troszeczkę na odwrót. Tak jak powiedziałem na początku, jest to operator, który bierze pole wektorowe i zwraca pole skalarne. Proszę zobaczyć, że gradient bierze pole skalarne i zwraca pole wektorowe. Dywergencja bierze pole wektorowe i zwraca pole skalarne. No to wyobraźmy sobie, że bierzemy sobie, że mamy teraz jakieś pole wektorowe f. Duże F to jest pole wektorowe i te pole ma jakieś składowe f od x, Y, Z. Ma trzy składowe, f od x, y, z, prawda? Czyli możemy to zapisać następująco. Składowa x-owa razy wektor jednostkowy x dodać składowa y razy wektor jednostkowy y dodać składowa z-owa razy wektor jednostkowy z, prawda? To jest nasze pole wektorowe f. I tutaj w ogólności na przykład składowa x może zależeć od x, y i z, prawda? W ogólności te wszystkie składowe mogą zależeć od x, y, z. Czyli widzimy, że dla każdego punktu w przestrzeni x, y, z dostajemy jakiś wektor tutaj, prawda? To jest dokładnie nasze pole wektorowe. I teraz z definicji dywergencja z takiego pola wektorowego wynosi tyle, czyli zapisujemy to teraz dywergencja z pola f i to jest, proszę Państwa, teraz z definicji, to jest pochodna cząstkowa składowej x-owej z tego pola, to jest pochodna po x, dodać pochodna cząstkowa ze składowej y po y, dodać pochodna cząstkowa ze składowej z-owej po z. To jest, proszę Państwa, definicja dywergencja z pola wektorowego. Zaznaczmy sobie tą definicję. Widzimy, co się tutaj dzieje. Mamy pole wektorowe F, te pole ma składową x, y i z i następnie po prostu bierzemy te składowe i różniczkujemy składową x-ową po x i tak dalej. I dostajemy teraz liczbę, dostajemy teraz skalar, dostajemy pole skalarne. Czyli dywergencja bierze pole wektorowe i zwraca nam pole skalarne, prawda? I tutaj zapisałem definicję we współrzędnych kartezjańskich. Teraz, proszę Państwa, formalnie też często można spotkać i inny zapis dywergencji. Zapisuje to się często w następujący sposób, że to jest tak, że dywergencja z pola F, formalnie to się często zapisuje jako operator Nabla, iloczyn skalarny z naszym polem wektorowym F. Dlaczego, proszę Państwa, tak się zapisuje? No może wyjaśnię. Przypominam, że z definicji iloczynu skalarnego A, B, to to się równa. We współrzędnych kartezjańskich to jest po prostu AX razy BX, dodać AY razy BY, dodać AZ razy BZ. Czyli po prostu mnożymy te składowe tych wektorów, prawda? No i teraz popatrzmy na tą definicję za pomocą operatora Nabla, którą też zaznaczę, bo to jest bardzo często spotykany zapis. Popatrzmy teraz na składową x-ową operatora Nabla. Może zaznaczę na niebiesko tutaj, na zielono. Czyli tak, bierzemy składową x-ową operatora Nabla i działamy na składową x-ową na naszego pola wektorowego F. Jaka jest składowa x-owa operatora Nabla? To jest składowa x-owa operatora Nabla. To jest składowa y-owa operatora Nabla, zaznaczam na zielono, tu jest składowa z-owa operatora Nabla, prawda? Bo tutaj w nawiasie mamy operator Nabla. No i teraz składowa x-owa działa na składową x-ową pola wektorowego F, czyli to jest po prostu pochodna z fx po x, prawda? Czyli dokładnie to, co mamy w definicji dywergencji. Czyli widzimy, że formalnie można to zapisać jako iloczyn skalarny operatora Nabla i naszego pola wektorowego F. No dobrze. To teraz, proszę Państwa, żeby lepiej zrozumieć, o czym mówi ta dywergencja pola F, zróbmy sobie kilka przykładów. Zróbmy sobie kilka przykładów. Zacznijmy od takiego bardzo prostego przykładu.
Zapiszmy sobie, że nasze pole wektorowe F, które w ogólności może zależeć od x, y, z, że to się równa 1 druga, że to się równa 1 druga x z daszkiem, dodać 0 razy y z daszkiem, dodać 0 razy z z daszkiem. Czyli to jest po prostu 1 druga x z daszkiem. Czyli widzimy, że to pole wektorowe jest skierowane wzdłuż osi x, prawda? I długość tego wektora jest zawsze równa 1 druga. To jest, proszę Państwa, jednorodne pole wektorowe. I narysujmy sobie te pole wektorowe, żeby lepiej je zrozumieć. No to mamy... Narysujmy sobie w dwóch wymiarach tylko. Tutaj mamy x, a tutaj mamy y. No to tak, proszę Państwa, narysujmy sobie tak. Tutaj jest, niech będzie, o, tutaj będzie 1, a tutaj powiedzmy jest 2, prawda? Tu jest minus 1, tu jest minus 2 i tak samo tutaj mamy. No to tak. Dla zera proszę zobaczyć, że w każdym punkcie mamy wektor 1 druga razy x z daszkiem. Narysujmy sobie może na niebiesko te wektory, czyli tak, w zerze ten wektor wygląda tak, prawda? Długość jest 1 druga. Teraz w jedynce, o, tak wygląda ten wektor. I na przykład tak samo jest dokładnie tutaj, tak samo tutaj, tak samo tutaj. I narysujmy sobie w kilku miejscach ten wektor, te pole wektorowe. Długość tych wektorów jest zawsze 1 druga. Kierunek, zwrot jest zawsze taki sam. Czyli mamy, proszę Państwa, nasze jednorodne pole wektorowe. Prawda? Ja narysowałem tylko w kilku miejscach, ale teraz wszędzie te pole wektorowe wygląda dokładnie tutaj tak samo. To są wektory, które są skierowane wzdłuż osi x oraz długość tych wektorów jest 1 druga. No to teraz możemy sobie natychmiast wyliczyć, ile jest dywergencja z takiego pola wektorowego. Zauważmy tutaj, że mamy tylko składową x-ową tego pola i ona się równa 1 druga, prawda? To teraz jak policzymy tą pochodną, zgodnie z definicją dywergencji, jak policzymy pochodną z fx po x, czyli pochodna z 1 drugiej po x, no to dostajemy, proszę Państwa, że dywergencja z tego pola jest równa dokładnie 0, prawda? Czyli dywergencja z tego pola jest równa 0, dobrze? No to teraz, proszę Państwa, spróbujmy to lepiej zrozumieć. Policzmy teraz strumień takiego pola przez sześcian, dobrze? Narysujmy sobie teraz taki sześcian. Wyobraźmy sobie, że w tym polu umieszczamy taki sześcian. I umieszczamy ten sześcian w tym polu, dobrze? No to teraz tak, tutaj mamy o, nasze pole. Tutaj mamy nasze pole.
Dobra, i teraz narysujmy sobie też wektorki ds. To jest powierzchnia zamknięta. Wektory ds są zawsze na zewnątrz powierzchni zamkniętej. No i na przykład też tutaj sobie narysujmy. Czyli narysowałem tutaj wektory ds. No i teraz, proszę Państwa, ja bym chciał policzyć następującą całkę. Całka powierzchniowa, pole wektorowe F, iloczyn skalarny ds. Proszę zobaczyć, że wkład będzie tylko od prawej ścianki i od lewej ścianki, ponieważ te pole wektorowe F jest równoległe do tych wektorów do S, jest równoległe do tych wektorów ds po lewej i po prawej ściance. A będzie prostopadłe to pole do wektora ds na tej górnej ściance, prawda? Czyli wkład będzie tylko od lewej ścianki i od prawej ścianki. Proszę zobaczyć, że tutaj po tej stronie F iloczyn skalarny ds jest większy od zera, a po lewej stronie będzie ujemny, ponieważ tam wektor ds ma przeciwny zwrot niż pole wektorowe F, prawda? Czyli widać, że to będzie równe 0. Wkład od lewej ścianki będzie kasowany przez wkład od prawej ścianki, prawda? Bo ten strumień będzie miał przeciwny znak, a wartość będzie dokładnie taka sama, bo mamy jednorodne pole wektorowe. Czyli w tym przypadku, proszę Państwa, strumień pola wektorowego przez tą powierzchnię zamkniętą, przez ten sześcian, ten strumień jest równy 0. Widzimy, proszę Państwa, że tutaj strumień wchodzący jest taki sam jak strumień wychodzący. W sześcianie nie ma jakiegoś źródła lub ujścia pola, prawda? Te pole jest jednorodne i dlatego ta całka powierzchniowa jest równa 0 i dlatego, proszę Państwa, ta dywergencja jest równa 0, bo tutaj nie ma źródeł tego pola. Okay? Zróbmy sobie teraz troszeczkę bardziej skomplikowany przykład, który nam być może jeszcze bardziej rozjaśni sytuację. Weźmy sobie następujące pole wektorowe. F od x, y i z równa się. Mamy teraz x razy x z daszkiem, dodać 0 razy y z daszkiem, dodać 0 razy z z daszkiem, a to się po prostu równa x razy x z daszkiem. Znowu, proszę Państwa, te pole wektorowe, kierunek tego pola jest wzdłuż osi x, ale teraz wartość tego pola, prawda, zależy od x. Zależy teraz od x. Zauważmy tutaj, że mamy tylko składową x-ową, prawda, która się równa teraz x. No to narysujmy sobie to pole, żeby je lepiej zrozumieć. Mamy następującą sytuację. Teraz mamy tak, narysujmy tutaj jeden. W kilku punktach sobie narysujmy. I tak, tutaj sobie oznaczam x, a tutaj oznaczamy sobie y. No i teraz na niebiesko narysujmy sobie w kilku punktach te pole wektorowe. Więc tak, w x równym 0, jeśli podstawimy x równe 0, to widzimy, że te pole wektorowe jest równe 0, czyli tutaj jest 0, tu jest 0, tu jest 0, prawda? Tutaj wszędzie jest 0. Ponieważ w tych wszystkich niebieskich punktach tam x jest równe 0. Jest różne y, ale x jest równe 0. Dobrze, teraz weźmy sobie x równe 1. Jeśli weźmiemy x równe 1, to pole wektorowe to jest po prostu 1 razy x z daszkiem. No to to będzie dokładnie o, takie pole wektorowe.
Prawda? Takie wektory będą. Teraz weźmy sobie x równe minus 1. Jeżeli weźmiemy x równe minus 1, to te pole wektorowe jest minus x z daszkiem, czyli będzie skierowane teraz w przeciwną stronę, czyli będzie miało, te pole wygląda teraz tak. Dobrze. Teraz weźmy sobie na przykład x równe 3. Jeśli weźmiemy x równe 3, to teraz pole wektorowe f to będzie 3 razy x z daszkiem, prawda? Czyli znowu kierunek i zwrot zgodny z osią x, tylko teraz długość będzie równa 3. No to mamy raz, dwa, trzy, czyli rysujemy od tego punktu i długość jest 3. Raz, dwa, trzy. O! Takie coś teraz otrzymujemy. Takie otrzymujemy teraz pole wektorowe. Dobrze, policzmy sobie teraz dywergencję z tego pola wektorowego. Jak już tutaj napisałem wcześniej, mamy tylko składową x-ową tego pola i f od x równa się x. Więc jak wrócimy teraz do definicji tej dywergencji, liczymy teraz pochodną cząstkową fx po x. Nie ma składowej fy i fz, prawda? Więc o tych składowych zapominamy. Więc teraz pochodna cząstkowa po x z fx to jest po prostu pochodna cząstkowa z x po x, a to jest po prostu równe 1. Czyli teraz widzimy, że dywergencja z tego pola, które tutaj narysowałem, jest równe dokładnie 1. Ta dywergencja teraz jest większa od zera. Spróbujmy zrozumieć, co tu się teraz dzieje. Znowu, proszę Państwa, narysujmy sobie sześcian i na przykład wstawmy ten sześcian pomiędzy x równe 2 i x równe 3. Czyli mamy sześcian. Narysujmy sobie jeszcze raz sześcian. Dobrze. I teraz narysujmy sobie pole wektorowe. Teraz po prawej stronie mamy takie długie wektory, prawda? A po lewej stronie mamy krótkie wektory. Tutaj już nie rysuję wektorów powierzchni, one zawsze wychodzą na zewnątrz. Widzimy teraz, że jeżeli policzymy taką całkę powierzchniową, całka F iloczyn skalarny ds, po prawej stronie wkład będzie dodatni oraz będzie większy niż wkład po lewej stronie, bo po lewej stronie będzie po pierwsze ujemny wkład, bo wektor ds ma przeciwny zwrot niż wektory F, a po drugie tam długość tych wektorów jest mniejsza. Więc teraz, proszę Państwa, ta całka będzie większa od zera. Ten strumień pola wektorowego F przez tą powierzchnię zamknięte będzie teraz dodatni, prawda? Bo wkład po prawej stronie będzie dominujący. I widzimy teraz, że teraz strumień wychodzący z sześcianu jest większy niż strumień wchodzący do sześcianu. Czyli wygląda tak, jakby wewnątrz tego sześcianu było jakieś źródło pola wektorowego. Prawda? Lepiej to widać, jeśli wyobrazimy sobie, że teraz umieszczamy ten sześcian w punkcie x równym 0, y równym się 0, czyli w tym początku układów współrzędnych. Narysujmy sobie jeszcze raz. Prawda? Mamy teraz jeszcze raz sześcian, tylko teraz umieszczamy go w początku układów współrzędnych.
I teraz pole wektorowe jest tak, po tej stronie oraz po tej stronie w tą stronę, prawda? Czyli są teraz przeciwne zwroty, bo jeszcze raz ten sześcian umieszczamy teraz w x0, y0 i z równe 0. Dobrze? I teraz tutaj widać w sposób oczywisty, że w tym przypadku ta całka powierzchniowa iloczyn skalarny ds będzie większa od zera, ponieważ zarówno po prawej stronie, jak i po lewej stronie wektory f mają taki sam kierunek i zwrot jak wektor ds, więc wkłady będą zawsze dodatnie. I tutaj, proszę Państwa, właśnie jest relacja pomiędzy dywergencją a tą całką powierzchniową i ja o tym powiem w następnym wykładzie. Ale widzimy, że w tym przypadku właśnie dywergencja jest większa od zera, jest równa 1 oraz ta całka powierzchniowa też jest większa od zera. Teraz, proszę Państwa, w ogólności dywergencja z jakiegoś pola wektorowego jest różna od zera w jakimś punkcie, gdy pole właśnie w tym punkcie ma jakieś źródła lub ujścia. Co to będzie ujście pola wektorowego? Może zróbmy sobie rysunek, żeby to lepiej zrozumieć. O, weźmy sobie jakiś sześcian. Znowu, który jest zanurzony w jakimś polu wektorowym. I narysujmy sobie pole wektorowe. I teraz załóżmy, że to pole wektorowe wygląda tak. Tutaj o, pole wchodzi do tego sześcianu. Tutaj też wchodzi do tego sześcianu pole, prawda? Czyli z lewej i prawej strony pole wchodzi do sześcianu, od góry też wchodzi do tego sześcianu, a na dole wychodzi z tego sześcianu. To teraz, proszę Państwa, okazuje się, jak się po chwili zastanowienia, można się przekonać, że całka powierzchniowa teraz z F iloczyn skalarny ds, przypominam, że wektory ds w przypadku zamkniętych powierzchni umawiamy się, że są zawsze na zewnątrz. To teraz to będzie ujemne, proszę Państwa, ponieważ dla tych wszystkich ścianek poza tą dolną wkład będzie ujemny. I można też pokazać, że właśnie teraz dywergencja z tego pola wektorowego właśnie będzie teraz ujemna. Dlaczego? Bo większy strumień wchodzi niż wychodzi z tego sześcianu, czyli wygląda tak, jakby tam było jakieś ujście pola w tym sześcianie. Więc proszę Państwa, tutaj chciałbym jeszcze dodać, że oczywiście dywergencja z pola, tutaj rozpatrzyliśmy takie proste przypadki, ale dywergencja z pola wektorowego może zależeć od położenia. No i na przykład zróbmy sobie taki ostatni przykład. Weźmy sobie, że na przykład pole wektorowe równa się x do kwadratu, y razy wektor jednostkowy x, dodać y do kwadratu razy y, dodać x, y razy z do kwadratu wektor jednostkowy z. No i teraz jak policzymy dywergencję z tego pola, to jest tak, pochodna składowej x-owej po x, no to będzie 2 razy x razy y. Dodać pochodna składowej y tego pola po y to będzie dodać 2y, dodać pochodna składowej z-owej po z to będzie 2x, y, z. I widzimy, że teraz dywergencja zależy od x, y i z. Proszę, więc podsumowując, w ogólności dywergencja pola wektorowego jest różna od zera w jakimś punkcie, gdy w tym punkcie pole ma źródła lub ujścia. Dziękuję.